Cześć, dzień dobry. Dzisiaj opowiem o technologii Bluetooth. Oczywiście fizyczna zasada działania. Jeżeli chodzi o wstęp, no to Bluetooth to no można powiedzieć bezprzewodowa technologia komunikacyjna krótkiego zasięgu. Dlaczego powiedziałem można powiedzieć? Dlatego, że ten zasięg jest różny, czyli nie jest to jeden zasięg, że to jest na przykład 1 metr, tylko są różne rodzaje, która oparta jest na transmisji radiowej w paśmie, tak zwanym paśmie ISM 2,4 GHz. Co ta technologia Bluetooth umożliwia? No, ta technologia umożliwia przede wszystkim wymianę danych pomiędzy urządzeniami elektronicznymi bez użycia przewodów. No i gdzie jest wykorzystywany? No to myślę, że większość osób wykorzystuje to oczywiście w słuchawkach i w zestawach głośno mówiących, w smartfonach, tabletach, komputerach, no, klawiaturach i myszkach w tej chwili bezprzewodowych. Gdzie jeszcze? No, oczywiście w lokalizacji wewnętrznej transmisji sygnałów telemetrycznych też się wykorzystuje. Co warte powiedzenia, to ta technologia, ona oparta jest na standardzie i tu warto sobie zapamiętać, bo to jest I 3 razy E 802.15.1. Na tym standardzie jest ta technologia oparta. Jeżeli chodzi o elementy urządzenia Bluetooth, no to co mamy? No każdy moduł Bluetooth składa się z kilku podstawowych elementów. No i pierwszym takim jest oczywiście antena. Bez anteny ani rusz. <laughs> Co robi ta antena? Ona oczywiście emituje i odbiera fale elektromagnetyczne. W tym przypadku są to mikrofale, no bo to jest 2,4 GHz. I ona działa zgodnie z prawem antenowym, czyli promieniuje energię w określonym paśmie częstotliwości. I to pasmo częstotliwości w przypadku właśnie Bluetooth to jest od 2,4, to może zapiszę, w sumie nie zapisałem chyba nigdzie, 2,4 do 2,4835 i oczywiście jednostka gigahertz. Dobra, czyli mamy antenę omówioną, mamy oczywiście modulator, a jak mamy modulator, to musimy mieć też demodulator.
A demodulatorem nazywamy oczywiście modem. Czyli tak, modulator przekształca dane cyfrowe, czyli na przykład z mikroprocesora, na sygnał analogowy o odpowiedniej częstotliwości. Natomiast demodulator robi odwrotnie, czyli z fali nośnej odczytuje po prostu dane cyfrowe. Z czego składa się jeszcze Bluetooth? No oczywiście musi być sterownik protokołu i mikrokontroler. I mikrokontroler on zarządza transmisją, łączeniem się z innymi urządzeniami i oczywiście utrzymywaniem połączenia. I to dość w tej chwili to już są połączenia naprawdę bardzo stabilne. Kiedyś był z tym kłopot, natomiast w tej chwili jest to naprawdę dopracowane. Odpowiada oczywiście za implementację protokołów komunikacyjnych Bluetooth, czyli tak zwanych Host Controller Interface, czyli HCI w skrócie. I to jest chyba wszystko, co można by było powiedzieć o mikrokontrolerze. No oczywiście do tego wszystkiego potrzebujemy oscylatora. No i tutaj wykorzystywany jest oscylator kwarcowy, który generuje stabilny sygnał zegarowy niezbędny do synchronizacji transmisji. Ta transmisja musi być synchronizowana. No i w Bluetooth dokładność oscylatora jest kluczowa. No dlaczego? No oczywiście dlatego, że częstotliwość transmisji zmienia się bardzo szybko. To jest tak zwana technika FH, czyli Frequency Hopping. Hopping, nie hoping. I jeszcze mamy jakiś jeden element. Oczywiście musimy mieć jakąś pamięć. I to jest, no w tej pamięci mamy oczywiście oprogramowanie sterujące pracą samego modułu. Jeżeli chodzi o proces fizyczny działania Bluetooth, no to wykorzystuje oczywiście komunikację radiową opartą na transmisji mikrofal w zakresie 2,4, to jest nawet 2,402. Teraz sobie widzicie, przypomniałem. Do 248 835. Proces ten można generalnie opisać w ten sposób, że na początku następuje kodowanie danych cyfrowych, czyli informacja z mikroprocesora zostaje zakodowana i przekształcona w modulowany sygnał elektromagnetyczny. Co się dalej dzieje? No dalej występuje oczywiście modulacja sygnału, czyli wykorzystywana jest najczęściej modulacja GFSK, czyli to jest Ja nazywam ją modulacja Gaussa, nie pamiętam tego skrótu, powiem wprost. Gdzie logiczne 0 i 1, one są reprezentowane po prostu przez różne częstotliwości nośne. I to jest modulacja sygnału. Później mamy do czynienia z techniką rozpraszania widma, czyli FHSS. Co to jest? Z czym to się je? No, jeżeli mielibyśmy to opisać, no to po prostu Bluetooth zmienia częstotliwość nadawania. On zmienia ją około tam 1500 albo 1600 razy nawet na sekundę w sposób, można powiedzieć, losowy, ale to nie jest sposób losowy, to jest, można powiedzieć, sposób pseudolosowy. No i minimalizuje to po prostu interferencje z innymi urządzeniami. Z jakimi innymi urządzeniami może to interferować? No oczywiście Wi-Fi, oczywiście jeżeli używamy Bluetooth, to należy realizować ten proces do jak najdalej działającej kuchenki mikrofalowej, bo to faktycznie może powodować jakieś interferencje właśnie, czyli nasz sygnał Bluetooth może interferować z sygnałem, z mikrofalami z kuchenki mikrofalowej. No i co później się dzieje? No później mamy do czynienia z odbiorem i demodulacją, czyli sygnał radiowy de facto no, gdzie dociera? No musi dotrzeć do anteny odbiornika, potem jest demodulowany i konwertowany do postaci cyfrowej. Czyli mamy po drugiej stronie informację dokładnie taką samą w odpowiednim czasie przesłaną w drugim urządzeniu. Jeżeli chodzi o zjawiska fizyczne, no to opiera się na oczywiście falach elektromagnetycznych to zjawisko, no bo fale radiowe to po prostu rozchodzące się w przestrzeni zakłócenia pola elektrycznego i magnetycznego opisane są no, na przykład takim równaniem, na przykład, no po prostu są opisane takim równaniem. To jest równanie falowe dla próżni akurat. E to jest oczywiście natężenie pola elektrycznego mi0, czyli tutaj mamy to E, to jest natężenie pola elektrycznego, mi0, niektórzy mówią mu0, Mi0 to jest przenikalność magnetyczna próżni, epsilon 0 tutaj mamy, to jest oczywiście przenikalność elektryczna próżni, a to jest magnetyczna, chyba źle się wyraziłem, magnetyczna. Elektryczna, to zapiszę, żeby było jasne, elektryczna.
I tak to widzimy, równanie falowe jest, tak właśnie wygląda. Jeżeli chodzi o częstotliwość i długość fali, no to oczywiście słynny związek długości fali, czyli lambda z prędkością światła w próżni i oczywiście częstotliwością fali. Mamy jeszcze do czynienia oczywiście z modulacją częstotliwości GFSK. No i modulacja częstotliwości polega po prostu na zmianie częstotliwości fali nośnej w zależności od przesyłanej informacji. Dla GFSK, przepraszam, sygnał ma postać właśnie taki. F, S, S od T, A cosinus 2pi, 2pi ni, czyli tutaj mamy częstotliwość od T plus phi od T. No oczywiście F od T, czyli u nas ni od T, no to jest zmiana częstotliwości z wygładzeniem, z tak zwanym wygładzeniem Gaussa, może nie tak zwanym, po prostu z wygładzeniem Gaussa. Zacząłem mówić tak zwanym. Po prostu z wygładzeniem Gaussa. Co jeszcze się dzieje w tej technologii? W tym procesie fizycznym zachodzi zjawisko dyfrakcji, tłumienia i interferencji. No bo Bluetooth jako technologia mikrofalowa, ona ulega oczywiście tłumieniu przez ściany, szczególnie przez metal, dlatego jeżeli jesteśmy w drugim pomieszczeniu, to czy mamy jakieś ściany, czy jesteśmy odgrodzeni od, czy jesteśmy w innym pomieszczeniu, no to ta technologia może nie działać najlepiej, bo jest po prostu występuje tłumienie przez ścianę. Interferencja z innymi sygnałami występuje, które generują 2,4 GHz i takim innym sygnałem jest na przykład Wi-Fi. No i oczywiście zachodzi odbicie i tak zwana wielodrogowość. Także jeżeli mamy do czynienia ze ścianą, która jest na przykład pomalowana jakąś farbą, no to zjawisko odbiciu oczywiście ta fala podlega. Jeżeli chodzi o takie krótkie może podsumowanie tego, o czym powiedziałem, albo może inaczej, powiedzmy może o awariach, jakie mogą dotyczyć przekazu Bluetooth, no to zakłócenia z innymi źródłami w paśmie ISM oczywiście. No może dojść do uszkodzenia anteny. Co to wtedy spowoduje? No spowoduje to oczywiście pogorszenie zasięgu albo w ogóle brak połączenia.
Może być problem z parowaniem lub stabilnością połączenia. No i zanik synchronizacji, co się już coraz rzadziej zdarza, ale się jeszcze cały czas zdarza, czyli zanik synchronizacji częstotliwości wskutek na przykład niestabilności oscylatora. Jakie w ogóle środki zaradcze się stosuje, aby środki bezpieczeństwa, aby to połączenie było bezpieczne? No to oczywiście szyfrowanie danych. Bluetooth wprost wspiera szyfrowanie 128-bitowe. Jest oczywiście wykorzystywana autoryzacja urządzeń, czyli parowanie wymaga potwierdzenia użytkownika po jednej i po drugiej stronie. Jeżeli parujemy urządzenia, no to na jednym i na drugim urządzeniu zwykle pojawia się komunikat, czy wyrażamy zgodę na to parowanie. Oczywiście jest ograniczenie zasięgu, czyli typowe urządzenia mają zasięg tam od 10 do 100 metrów, w zależności od klasy mocy. No i oczywiście unika się przeciążenia pasma, bo to jest bardzo ważne, żeby to pasmo nie było przeciążone i stosuje się do tego kanały niekolidujące z Wi-Fi. Jest to możliwe do realizacji i się stosuje. Jest stosowane. Jeżeli chodzi o rodzaje technologii oraz zasięg, o którym już trochę powiedziałem, no to Bluetooth występuje w kilku wersjach i klasach. No i wersje protokołu takie standardne, no to jest Bluetooth od 1.0 do 3.0. To jest taka klasyczna transmisja i tam jest prędkości tam są, o ile dobrze pamiętam, do 3 megabitów na sekundę, megabajtów na sekundę, czyli Mbps. Jeżeli chodzi o Bluetooth 4.0, to jest już nowsza technologia, 4.2, 4 i 4.2, o ile dobrze pamiętam, to jest ta sama wersja protokołu. No to ono dodatkowo zapewnia niskie zużycie energii, ono jest wolniejsze, ale idealne jest na przykład dla sensorów. No i jest Bluetooth 5.0, który jest teraz wykorzystywany, tam 5.1, 5.2, 5.3. No to jest zwiększony zasięg do około 240 metrów, wyższa prędkość, tylko uwaga na otwartej przestrzeni oczywiście. Wyższa prędkość, bo jest do 2 mega. No i lokalizacja, oprócz tego coś jeszcze.
W zależności jeszcze od klasy oczywiście, no to zasięg transmisji, no klasa pierwsza to jest do 100 metrów i tam jest moc do 100 miliwatów, około 20 dBm-ów. Klasa druga no to jest do 10 metrów. Proszę zauważyć, że klasa druga to jest klasa, w której ta odległość jest krótsza, nie dłuższa. No i wtedy jest moc do 2,5 MW. No i klasa trzecia do 1 metra, czyli moc do około 1 MW. Miliwata. Ok. Co może powodować zakłócenia Bluetooth, a co może powodować wzmocnienie sygnału? No, Bluetooth działa w nielicencjonowanym paśmie ISM 2,4 GHz, w którym pracuje wiele innych urządzeń, które też wykorzystują to pasmo. Więc zakłócenia mogą wynikać po prostu z interferencji elektromagnetycznej, które źródła mogą być różne. Takie standardowe, no to oczywiście routery Wi-Fi, czy kuchenki mikrofalowe, które emitują fale o długości około 12 cm, czyli takie podobne jak Bluetooth. Wszelkiego rodzaju tam bezprzewodowe kamery, słuchawki czy czujniki albo inne urządzenia Bluetooth. Jeżeli chodzi o zakłócenia, to też oczywiście odbicia, czyli sygnał odbija się od ścian, mebli, metalu, no, od wszystkich urządzeń de facto. I te różne ścieżki po prostu interferują ze sobą. No i mamy do czynienia oczywiście z tłumieniem i pochłanianiem, czyli tak jak na przykład beton, cegła i metal silnie tłumią sygnał. No ciało, jeżeli chodzi o ciało ludzkie, no to również pochłania mikrofale, głównie przez to, że no jesteśmy zbudowani z wody. Co może powodować natomiast wzmocnienie sygnału Bluetooth? No to oczywiście odbicia konstruktywne, czyli fale mogą się spotkać w fazie i sumować się. Mogą wzmacniać kierunkowe anteny, czy też inaczej lepsze anteny po prostu, czyli zwiększanie zasięgu i efektywności przez anteny typu dipol, MIMO, one powodują zwykle wzmocnienie sygnału. Zastosowanie oczywiście urządzeń takich jak wzmacniacze RF, czy układy wzmacniające sygnał, czy no po prostu otwarte przestrzenie bez przeszkód, bo wtedy mamy do czynienia z minimalizacją tłumienia. No ale to nie jest wzmocnienie, to jest po prostu utrzymywanie sygnału o podobnej bardzo wartości jak wyjściowa. Co może w ogóle zastąpić Bluetooth?
No to chciałem tutaj powiedzieć o Wi-Fi Direct, czyli bezpośredniej transmisji pomiędzy urządzeniami Wi-Fi bez routera, gdzie mamy do czynienia wtedy z wyższą prędkością, większym zasięgiem. Natomiast no, oczywiście też za tym idzie większe zużycie energii. Takim innym jest też bardzo znane NFC, czyli Near Field Communication. Tutaj zasięg jest poniżej 10 cm, natomiast mamy do czynienia w tej technologii z błyskawicznym połączeniem. I ono zwykle jest używane do parowania Bluetooth. Co jeszcze? LiFi to jest Light Fidelity, czyli komunikacja za pomocą modulowanego światła LED. To jest dość nowa technologia. Natomiast ona ma pewne ograniczenie, bo ona jest ograniczona do linii widzenia, ale bez zakłóceń radiowych. Także to jest z jednej strony no, przez ścianę nie uda się tego przepuścić sygnału. Natomiast jeżeli widzimy drugie urządzenie, to nawet na bardzo dalekie odległości da się przesyłać w ten sposób sygnał. Co ja jeszcze tutaj zapisałem? Czy ta technologia jest bezpieczna dla organizmu? To jest ważna rzecz. No, poziomy mocy i normy, no to no, Bluetooth emituje moc około tam 1 tysięcznej, 1 setnej wata, co jest znacznie generalnie niższe niż limity ustalone przez normę Międzynarodowej Komisji Ochrony przed Promieniowaniem Niejonizującym, bo to promieniowanie nie jest jonizujące, co jest też wartością dodaną. To jest promieniowanie Bluetooth w ogóle jest niższym promieniowaniem niż promieniowanie z telefonu komórkowego przy rozmowie, więc ono jest de facto bezpieczniejsze niż samo promieniowanie z telefonu komórkowego przy rozmowie. Jeżeli chodzi o częstotliwość, no to Bluetooth używa fal mikrofalowych, a to promieniowanie po prostu, tak jak już wspomniałem, nie jest jonizujące, nie powoduje jonizacji ani uszkodzenia DNA, więc jest bezpieczne. Energia fotonu jest niska, no bo to jest dużo niższa niż energia jonizacji atomów. Nie pamiętam tej wartości, ale tam było około 1,5, o ile dobrze pamiętam, razy 10 do minus 24 joula, a przypominam, że promieniowanie jonizacji to jest tam w granicach 10 do minus 18 joula, co oznacza, że to jest, proszę zauważyć, że to jest o kilka rzędów wielkości słabsze promieniowanie od promieniowania jonizacji. Także jest ono też bezpieczne pod tym kątem. No, można było się oczywiście zastanowić nad tym, czy efekt termiczny jest efektem, który powinno się brać pod uwagę i jest on niebezpieczny. No, w skrajnych warunkach, na przykład jeżeli mamy urządzenie przy skórze przez wiele godzin, to może wystąpić jakieś lokalne, minimalne nagrzewanie, ale tak, no to po prostu nie. Te urządzenia się nieznacznie, <laughs> bardzo nieznacznie ogrzewają i to jest daleko poniżej progu szkodliwości, więc tutaj nie należy się tego obawiać. No zresztą nie znalazłem nigdzie żadnej informacji, oprócz, mówię o poważnych źródłach, nie o jakichś, można powiedzieć, niepoważnych informacjach. No, nie znalazłem, żeby badania wykazały na przykład, że jest to szkodliwe, że Bluetooth jest szkodliwy dla zdrowia. Jeżeli ktoś oczywiście znajdzie coś takiego, to zapraszam do przytoczenia w komentarzu. Tylko tak jak mówię, idealnie gdyby to było jakieś źródło naukowe, a nie źródło jakieś, no, można powiedzieć, medialne, po to, żeby wzbudzić jakiś przestrach u ludzi, czy też czujność u ludzi, może to będzie lepsze słowo. Przestrach to jest jakieś takie, coś wymyśliłem na poczekaniu, ale to niekoniecznie jest najlepsze słowo. Dobra, to wszystko moim zdaniem. Wszystko, co chciałem przekazać z takich ważnych rzeczy. Jeżeli ktoś będzie chciał, żebym rozszerzył ten temat, to oczywiście zapraszam do komentowania. Jeżeli też pojawią się jakieś pytania do tego obszaru, to zapraszam do tego, aby zadać te pytania w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć oczywiście, jeżeli będę znał na nie odpowiedź. Także ja dziękuję ze swojej strony za dzisiaj i do usłyszenia. Cześć.